Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o poradach dla początkujących układaczy. Jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z puzzlami, kupcie sobie puzzle w elementacji 500 sztuk. Z takimi będzie Wam najprościej zacząć. <clears throat> Jeżeli kupicie większe, to mogą się okazać dla Was za trudne i możecie się szybko zniechęcić. Bardzo ważną rzeczą przy wyborze puzli jest obrazek. Im więcej szczegółów na obrazku, tym prościej jest je ułożyć, ze względu na to, że możecie danego puzzla szukać na obrazku. Jeżeli będą to krajobrazy, to będzie Wam trudniej znaleźć na przykład kilka takich samych puzli, czy kilkadziesiąt takich samych puzli z nieba, z trawy. Także na początek polecałabym Wam układać puzzle, na których dużo się dzieje, na których jest dużo szczegółów. Można wziąć puzzla i szukać go na obrazku. Jeżeli spodobał Wam się obrazek, który jest w elementacji na przykład 3000, 4000, to poszukajcie w internecie, czy nie ma go w mniejszej elementacji, bo często takie same obrazki są w elementacjach i 500, i w takich właśnie jak 3000 czy większe. Jeżeli jednak koniecznie chcielibyście ułożyć puzzle takie jak 2000 czy 3000 albo większe, to wiedzcie, że Castorland na przykład dzieli swoje puzzle od 2000 na worki, czyli kupując puzzle 2000 i 3000 Castorlanda będziecie w środku mieli dwa worki. 2000 to będą dwa worki po 1000 elementów, a w 3000 będą to dwa worki po 1500 elementów, a 4000 mają podzielone na trzy worki. I każdy worek to jest jedna z części obrazka. Trefl zaczął od jakiegoś czasu dzielić dopiero. Wcześniej mieli wszystkie puzzle do 6000 w jednym worku, więc kupując trefla tak naprawdę nie wiecie, czy kupicie go podzielonego na worki, czy nie. Jeżeli macie już kupione puzzle, no to teraz musicie sobie wybrać jakieś miejsce do układania ich. Jeżeli macie zamiar układać je więcej niż jeden dzień, to na pewno dobrym pomysłem nie będzie układanie ich na stole w jadalni. Warto mieć jakiś spokojny, cichy kącik do układania puzli. Mieć na przykład biurko, czy jakiś stolik, no i albo układać na biurku, na stoliku, na jakiejś sklejce, na jakiejś płycie. Jeżeli macie do dyspozycji tylko podłogę, no to musicie układać na podłodze. Są maty do puzli, które można rozkładać tylko właśnie na czas układania. Są też teczki do puzli. Jeżeli macie na przykład puzzle rozłożone na jakiejś płycie i nie jest ona za duża, to możecie ją chować albo na szafę, albo pod łóżko, albo pod dywan. Bardzo ważną rzeczą przy układaniu puzli jest oświetlenie. Najlepiej układa się przy świetle dziennym, ale jeżeli nie macie takiej możliwości, to warto układać wieczorami przy jakiejś dobrej lampce. Jak już zaczynacie układać, to pamiętajcie, żeby się nie śpieszyć. Im szybciej będziecie chcieli puzzle ułożyć, tym trudniej będzie Wam szło.
Bardzo ważna jest cierpliwość, spokój i opanowanie. Jeżeli zdecydujecie się na układanie na początek puzli 1000 sztuk, to odradzam Wam układanie puzli z serii Impossible, ponieważ okażą się one dla Was za trudne. Jest tam tyle puzli, które wyglądają prawie tak samo, że możecie się strasznie zniechęcić do układania. Niektóre są prostsze, takie jak emoji czy Tsum Tsum, ale inne, takie jak Minionki czy Nemo, to po prostu możecie zniechęcić się i nie chcieć wrócić do układania. Wiem, że może się wydawać fajnym wyzwaniem ułożenie takich puzli, ale na początek Wam nie polecam. Warto zacząć układanie puzli od ramki, bo wtedy już wiemy, gdzie które puzzle możemy umiejscowić. Ja na przykład 1000 sztuk zazwyczaj wykładam sobie z pudełka i rozkładam na tekturkę, tak jak widzieliście na moich timelapsach. Lubię mieć wszystkie puzzle poodwracane obrazkiem do góry, wtedy bardzo łatwo mi się ich szuka. A możecie na przykład sobie grzebać po prostu i wyszukiwać danego puzzla w pudełku. Kolejna rada dla Was to segregacja puzli. Nawet jeżeli układacie 1000, to na początku może Wam to bardzo pomóc, jeżeli na przykład jest to krajobraz. Możecie podzielić sobie puzzle na ramkę, na niebo, na linię nieba i drzew, na drzewa, trawę, wodę, nie wiem, domek, zwierzęta, w zależności jaki macie obrazek do ułożenia. Możecie segregować sobie te puzzle na przykład do jakichś pojemniczków plastikowych, po nawet, nie wiem, po lodach, po maśle, po śmietanie, cokolwiek. Mogą być to nawet kubki po prostu wzięte z kuchni. I do każdego kubeczka odkładacie sobie każdy fragment obrazka. Później jest Wam prościej, ponieważ możecie sobie najpierw ułożyć ramkę, później bierzecie sobie na przykład puzzle, które są posegregowane na niebo i układacie sobie niebo, później drzewa i układacie sobie puzzle fragmentami. Taka segregacja zajmuje zazwyczaj trochę czasu, bo trzeba przejrzeć wszystkie puzzle. Przy 1000 elementów no to jeszcze nie jest tak źle, ale przy tych większych no to może to zająć już parę godzin, ale uwierzcie mi, że warto je poświęcić, ponieważ później układanie idzie nam znacznie szybciej. Nie wszyscy jednak lubią segregować, więc można sobie puzzle albo po prostu wysypać na, nie wiem, w zależności gdzie układacie, na płytę, na podłogę. Można grzebać sobie na przykład w pudełku i szukać danego puzzla na obrazku, ale jeżeli są to krajobrazy, no to ciężko wam będzie na przykład przy 3000, jeżeli się na takie zdecydujecie, znaleźć puzzle pasujący akurat do nieba. Także na początku przy większych elementacjach polecam Wam segregację. Jeśli nie zaczynacie układać od ramki, ponieważ ramka jest na przykład w takim samym kolorze albo sama jest ramką, to warto wtedy zacząć od jakiegoś charakterystycznego punktu, po prostu mieć jakiś punkt zaczepienia i od niego zaczynać układanie. Jeżeli nie zdecydujecie się na segregację, to ja na przykład sobie wszystkie puzzle wykładam zawsze na tekturki kształtami. Lubię mieć wszystko powykładane obrazkiem do góry, bardzo mi to pomaga.
I ja na przykład zawsze jak wyciągam sobie puzzle z pudełka, biorę sobie garść i dany puzzle wykładam w rządkach od razu kształtami. Pomaga mi to później, jeśli mam na przykład ileś tam puzli już ułożonych i widzę, że szukam jakiegoś konkretnego puzzla i widzę, że mam dwie dziurki obok siebie i wtedy wiem, w którym rządku których puzli szukać, a które mogę pominąć. Nie wszystkie puzzle da się jakoś fajnie posegregować, więc ja na przykład w puzzlach 40 tysięcy, które układałam, to brałam sobie puzzle i układałam je w miejscu, w którym mniej więcej powinny być. Czyli na przykład dany obrazek, jakaś tam dana część obrazka była w jednym miejscu, tam gdzie powinna później być cała złożona, kolejna w następnym i tak dalej. I jak przeszłam przez te wszystkie puzzle, to zaczęłam sobie układać po prostu dane kawałki obrazka i tworzył mi się prawie cały obrazek. Możecie posortować sobie puzzle na dwie części. Wiem, gdzie będą i nie wiem, gdzie będą. I później te, które wiem, gdzie będą, od razu sobie szukam na obrazku i umiejscawiam. A później te, które nie wiem, gdzie będą, to dopasowuję po prostu do miejsc, które mi zostały. Przed układaniem warto obmyślić sobie jakąś strategię właśnie, czy będziecie je segregować, czy będziecie wyszukiwać z pudełka, czy będziecie je sobie wykładać, czy po prostu wysypiecie i podwracacie obrazkiem do góry. Wszystko zależy od obrazka, ale warto sobie przed układaniem właśnie opracować jakąś strategię i przemyśleć, od czego będziecie zaczynać. Usprawni Wam to później pracę. Jeżeli spodobało Wam się układanie puzli, a Wasz portfel nie pozwala na wiele wydatków, to wiedzcie, że można kupować puzzle używane. Ale na OLX, Vinted czy Allegro, czy jakichś grupach puzzlowych, czy Marketplace i tym podobnych jest bardzo dużo ogłoszeń, to można się naciąć na puzzle na przykład z brakami albo na puzzle zniszczone. Najbezpieczniej jest poprosić osobę, która wystawia puzzle, o zdjęcie puzli ułożonych i spytać, czy na pewno są kompletne i w jakim są stanie. Jeżeli będziecie na przykład te puzzle kupować od osoby, która będzie Wam je wysyłać, to spytajcie się, w jaki sposób zabezpiecza te puzzle na wysyłkę. Czy są one spakowane do jakiegoś woreczka, czy będzie je pakować do kartonu, czy tylko zawinie je jakąś folią. Wiadomo, jakie rzeczy mogą się przytrafić w transporcie. Na Facebooku jest wiele grup na temat puzli i na niektórych właśnie ludzie też je sprzedają, więc wydaje mi się, że najbezpieczniej jest tam je kupować takie używane, ponieważ ludzie naprawdę tam o nie dbają. Na Puzzle Forum można znaleźć też wiele ogłoszeń i tam też puzzle na pewno będą zadbane, a jeśli nie, to sprzedawcy będą informować, jeżeli coś jest z nimi nie tak. Puzzle można kupić zarówno w jakichś księgarniach stacjonarnych, sklepach z zabawkami, czy hipermarketach takich jak Auchan, Tesco i tym podobne. A można też zamówić przez internet. Wydaje mi się, że w internecie można znaleźć lepsze ceny. Tylko pamiętajcie, że jeżeli znajdziecie na przykład na Allegro dany wzór, to popatrzcie, czy na innych stronach nie znajdziecie go taniej, ponieważ są różnice w kwocie nawet do 20 czy 30 zł.
Puzzle możecie kupować na Allegro, na OLX-ie, tak jak mówiłam. Jest wiele stron z zabawkami. Wystarczy, że wpiszecie tak naprawdę, nie wiem, puzzle 3000, puzzle 1000 i za chwilę Wam wyskoczy multum stron, gdzie można kupić przepiękne puzzle. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne rady, to zapraszam do podzielenia się z nimi w komentarzu. Zapraszam Was na mój profil na Facebooku oraz na Instagramie. Linki będziecie mieli w opisie poniżej. I dziękuję Wam bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i za to, że jesteście ze mną. Trzymajcie się, cześć!